Za nami spotkanie 26. kolejki pierwszej grupy trzeciej ligi. Lechia Tomaszów Mazowiecki wygrała z Wissą Szczuczyn 1-0. O komentarz proszę trenerów obu drużyn. W pierwszej kolejności trenera drużyny gości Wissy Szczuczyn, pana Samuela Tomara.
Gratulacje jeszcze raz dla drużyny Lechii. Tak naprawdę w naszej sytuacji to my nie mamy na czym się zastanawiać i niczego nie ryzykujemy, ale przyjechaliśmy tutaj po zwycięstwo, staraliśmy się prowadzić na ten moment, na dany moment, co mamy możliwości, otwartą grę, staraliśmy coś tam budować, kreować coś tam. Brakowało tego ostatniego podania na pewno, tak? Ale uważam, że mimo że przegraliśmy, to na pewno możemy być też dumni, bo chłopcy starali się, dużo, dużo zostawili serca, pracowali. Staraliśmy przede wszystkim grać w piłkę i konstruować akcje. Kiedy trzeba było, bo przeciwnik też był bardzo wymagający, to świadczy o miejscu w tabeli, też musieliśmy troszeczkę wydłużyć tą grę czy coś, ale staraliśmy się zbierać piłkę. Znam akurat Krzyśka Barana, bo też miałem go możliwość trenowania w Jagiellonii Białystok, także też widzieliśmy, że te dośrodkowania Krzysiek trochę jest przyspawany do tej linii i trochę będą groźne i uważam, że sporo krwi napsuliśmy dla przeciwnika, ale szkoda tego straconych tych punktów, bo uważam, że mogliśmy, no powiem tak, przy dużym szczęściu mogliśmy też wygrać albo zremisować. Remis to taki był delikatny prezent świąteczny dla nas dzisiaj. Chociaż w naszym przypadku remis nic nie daje, jeden punkt, ale walczymy o honor, dla klubu gramy i cieszylibyśmy się, ale na pewno smutnie nie wracamy.
Okej, dziękuję bardzo. Tyle trener gości. Bardzo proszę teraz o komentarz trenera Lechii, pana Dominika Bednarczyka.
Witam serdecznie. Cały tydzień uczulałem drużynę, <clears throat> bo mieliśmy już okazję dwa razy grać z drużynami u siebie, które akurat przed meczem zajmowały ostatnie miejsce w tabeli. I dwa razy kończyło się to 0-0 u nas. Dzisiaj mogę odetchnąć i powiedzieć, że do trzech razy sztuka i przełamaliśmy tą sytuację i wygraliśmy 1-0. Choć powiem szczerze, naprawdę zespół gości no, z tą formą nie zasługuje na to miejsce, w którym się znajduje. Musieliśmy się bardzo napracować. Uczulałem i przed meczem, i w przerwie, że dopóki gdzieś ta bramka nie padnie, to będzie naprawdę ciężko. Goście naprawdę pokazali, że Jest w nich wiara, ale są też w nich umiejętności piłkarskie. Tak więc jeszcze jest dużo kolejek do końca. Wydaje mi się, że ta tabela gdzieś tam nie pokazuje, że można już ich spisywać na straty i jeszcze nie jednej ekipie punkty zabiorą. Cieszę się bardzo, bo jest ten czas świąteczny i wiadomo, w jakich minorowych nastrojach byśmy się rozjeżdżali na święta, gdyby było 0-0, albo tak jak tu trener powiedział, przy odrobinie <clears throat> szczęścia goście mogli się pokusić o coś więcej. Mecz za nami, wygrywamy. Cieszę się bardzo i chciałem życzyć wszystkim kibicom Lechii, zawodnikom zdrowych, spokojnych i rodzinnych świąt Wielkiej Nocy.